Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, ponieważ wielu z Was pyta i szuka komputera opartego o Ryzena trzy tysiące sześćset i R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super. Postanowiłem, że taką propozycję w postaci wirtualnika dla Was przygotuję. Do tego przejdziemy za chwilkę, bo chciałem Wam przypomnieć tylko jeszcze o mojej stronce z polecanymi zestawami w różnych przedziałach cenowych, opartych zarówno o procesory Intela, jak i A M D. Linka do tej stronki znajdziecie w opisie tego filmu. Przejdźmy jednak do sedna sprawy, czyli do zestawu za około pięć tysięcy złotych. Tutaj dałem oczywiście Ryzena trzy tysiące sześćset, o którym była mowa wcześniej, czyli procesor sześciordzeniowy, dwunastowątkowy, kosztujący zaledwie osiemset złotych. W tej cenie nic lepszego nie znajdziecie. Można oczywiście go podkręcić, natomiast w tym zestawie akurat nie znalazło się żadne inne chłodzenie na procesor poza tym boksowym dołączonym do procesora, a to do O C raczej się nie nadaje. No ale trzeba było na czymś, że tak powiem, ugrać, żeby zmieścić się w budżecie. Dalej, płyta główna, gdzie ja ją mam? Muszę otworzyć, tutaj będzie. Płyta główna to ASRock Fatality B czterysta pięćdziesiąt Gaming K cztery. Całkiem fajna płytka z sensowną sekcją zasilania. Bez problemu można będzie na tej płycie procesor podkręcić, o tym jeszcze będzie mowa za chwilę. Sekcja być może nie wygląda na jakąś rewelacyjnie chłodzoną, ale uwierzcie mi, te radiatory dają naprawdę radę. Idąc dalej, pamięci. szesnaście gigabajtów Patriot Viper w dwóch kościach po osiem giga, czyli dual channel, taktowanie trzy tysiące dwieście megaherców i opóźnienia C L szesnaście. Pamiętajcie, że w przypadku procesorów Ryzen taktowanie pamięci ma duży wpływ na wydajność, dlatego też takie, a nie inne taktowanie. Nie polecam raczej pamięci taktowanych trzy tysiące sześćset, ponieważ na płytach z chipsetem B czterysta pięćdziesiąt nie zawsze będzie można takiej szybkości uzyskać. Dysk S S D Plextora na złącze M dwa, interfejs P C I Express razy cztery, model M dziewięć P E G N o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów. Zdecydowałem, że w zestawach nie będę polecał dysków mechanicznych, bo ceny S S D-ków są na tyle niskie, że warto się nimi zainteresować. A uwierzcie mi, komfort pracy na dysku S S D versus dysk mechaniczny to jest niebo a ziemia. Oczywiście, gdyby tej pojemności Wam brakowało, to możecie dorzucić do wyższego modelu. O tym będzie za chwilkę, bo stworzyłem jeszcze dla Was zestaw kosztujący o pięć stówek więcej i tam taki dysk właśnie się znajdzie. Karta graficzna. Palit GameRock R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super. Chłodzenie z dwoma wentylatorami dziewięćdziesięciomilimetrowymi. Znalazło się także podświetlenie R G B, gdyby kogoś to kręciło. Ta karta podobno ma dość wysoko ustawiony power target, dzięki czemu powinna wyżej boostować. No i oczywiście powinna lepiej dać się podkręcić. Za dwa i pół tysiąca moim zdaniem jest to bardzo dobry wybór. Warto dodać, że nie jest to karta półpasywna, ale wentylatory w czasie spoczynku obracają się na tyle wolno, że ich na pewno nie usłyszycie. Obudowa Silentium P C Regnum R G sześć V T G. Ja tą obudowę recenzowałem u siebie na kanale, gdyby ktoś jeszcze tej recenzji nie widział, to zapraszam. Skrzynka w tej cenie moim zdaniem naprawdę mega. Dobra wentylacja, na przodzie mamy siatkę zabezpieczoną filtrem przeciwkurzowym. Do tego cztery wentylatory w komplecie, trzy na przodzie, jeden na tyle, sto dwadzieścia milimetrów.
Panel z hartowanego szkła, dobre wsparcie dla kulerów I O. Na górę zmieszczą Wam się nawet dwieście osiemdziesiąt, ponieważ tego miejsca jest na tyle dużo, że nie będzie żadnej kolizji z pamięciami RAM czy też z radiatorami na płycie głównej, także za dwieście sześćdziesiąt złotych moim zdaniem jest to bardzo dobry wybór. I na koniec zasilacz Silentium P C Supremo L dwa o mocy sześćset pięćdziesiąt watów. Certyfikat osiemdziesiąt plus Gold, czyli sprawność na poziomie dziewięćdziesiąt dwa procent. Japońskie kondensatory, przetwornica D C D C i pięcioletnia gwarancja. Nie mamy tutaj wprawdzie modularnego okablowania, ale te przewody są na tyle elastyczne, że bez problemu poukładacie je w obudowie. Także tak wygląda moja propozycja za pięć tysięcy złotych. Natomiast gdybyście mieli pięć stówek więcej w waszym budżecie, to zerknijcie na zestaw, który gdzieś mi właśnie uciekł. W tym zestawie dorzuciłem chłodzenie Fortis trzy, które pozwoli Wam na bezproblemowe podkręcenie procesora Ryzen trzy tysiące sześćset. Co też ważne, to chłodzenie jest asymetryczne, czyli nie będzie zasłaniało Wam żadnych banków pamięci, a w przypadku akurat Patriotów, które w tym zestawie się znalazły, ja może pozamykam sobie te pozostałe zakładki, żeby mi nie przeszkadzały. W przypadku Patriotów, które się w tym zestawie znalazły, które są dość wysokie, ma to dość duże znaczenie. Chłodzenie będzie na pewno przy tym procesorze mega ciche i spokojnie wyciśniecie z niego ostatnie soki. Tyle oczywiście, na ile pozwoli Wam sam procesor. Z płytą problemów nie będzie i na niej spokojnie go będziecie mogli podkręcić. Dalej, kolejna zmiana to zasilacz. Mocniejsza jednostka F M dwa, czyli zasilacz modularny Supremo F M dwa o mocy siedemset pięćdziesiąt watów, także certyfikat osiemdziesiąt plus Gold, do tego przetwornica D C D C i japońskie kondensatory. No i oczywiście wszystkie kable są odłączane, pięcioletnia gwarancja mocy aż nadto, ale ja zawsze wolę dać mocniejszą jednostkę, żeby był ten zapas, bo pamiętajcie, że najwyższa sprawność zasilacza jest w okolicach pięćdziesiąt procent obciążenia. A druga sprawa, że zasilacz przy mniejszym obciążeniu będzie cichszy, co też jest niewątpliwie plusem. I kolejna zmiana to dysk S S D. W tym przypadku też jest Plextor M dziewięć P E G, natomiast o pojemności jednego terabajta i dodatkowo posiada on niewielki radiator, który pomoże odebrać ciepło z kości pamięci, jak i kontrolera. Tak wygląda moja propozycja. Gdybyście chcieli zobaczyć komputer za pięć tysięcy, ale z kartą R X pięć tysięcy siedemset X T, to śmiało piszcie w komentarzach, a z pewnością coś dla Was ogarnę. Jeszcze dla osób, które myślą o, nad tym, czy R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super nie będzie zbyt mocną kartą dla Ryzena trzy tysiące sześćset, to nie ma się czego obawiać. Różnice pomiędzy powiedzmy procesorem Intel i siedem osiem tysięcy siedemset K, który jest droższy około tysiąc złotych, w grach, które głównie korzystają z wydajności karty graficznej w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p, to pięć w porywach do siedmiu procent, także niewiele. Oczywiście w grach, które leżą typowo na procesorze, dajmy na to Wiedźmin trzy na mapce Novigrad, czy też Shadow of the Tomb Raider, te różnice będą większe, co nie zmienia faktu, że tak czy inaczej rozgrywka będzie na bardzo wysokim poziomie. A w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p, do której ten zestaw jak najbardziej się idealnie nadaje, różnice praktycznie się zatrą, bo tam liczy się głównie wydajność karty graficznej. Na koniec przypomnę jeszcze o stronce z propozycją zestawów komputerowych. Linka macie w opisie tego filmu. Raz w miesiącu co najmniej będą one uaktualniane, będę robił z tego materiał. Rzecz jasna nie będę Wam w stanie każdego zestawu z osobna omówić, bo ten film trwałby za długo. Dlatego też dobrym pomysłem moim zdaniem jest stworzenie kilku wirtualników w ciągu miesiąca i takie z pewnością będą się na moim kanale pojawiały. Na dzisiaj to tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.